Jeśli zastanawiasz się, jak rozciągać przywodziciele po bieganiu, to trafiłeś w idealne miejsce. Dzisiaj w mniej niż 10 minut pokażę Ci sprawdzone ćwiczenia, które nie tylko pomagają unikać kontuzji, ale także poprawiają zakres ruchu i komfort podczas kolejnych treningów. Przywodziciele to jedna z najczęściej pomijanych, a jednocześnie mocno obciążanych mięśni podczas biegania. Jak je skutecznie rozciągać, jakie ruchy faktycznie działają na te mięśnie oraz czy istnieje jedno ćwiczenie, które może zrewolucjonizować Twoją rutynę po bieganiu. Na te pytania opowiem już za chwilę. Pokażę Ci też technikę, która dla wielu biegaczy nie jest znana, ale o tym dowiesz się dopiero na końcu. Więc zostań ze mną, bo przygotowałem coś, czego możesz jeszcze nie znać. Nazywam się Bartosz Jarczok, jestem fizjoterapeutą specjalizującym się w pracy z biegaczami. Moja przygoda z bieganiem sięga 10 lat wstecz, a największym sukcesem sportowym, którym mogę się pochwalić, jest udział w Mistrzostwach Europy U18 w lekkiej atletyce. Jestem też byłym zawodnikiem kadry narodowej z życiówką 30.03 na dyszkę. Zapraszam do oglądania. Przywodziciele uda to grupa mięśni odpowiedzialna za dwa podstawowe ruchy biodra. Przywodzenie biodra i uczestniczenie w kontroli oraz ograniczeniu odwodzenia biodra przez pracę ekscentryczną, czyli przez wydłużanie się. Ale co to właściwie oznacza? Przywodzenie to ruch, w którym zbliżasz nogę do osi ciała. Przykładowo, jeśli stoisz na jednej nodze, a drugą nogę wykonasz ruch w bok i potem wracasz do pozycji wyjściowej, to właśnie w tym momencie aktywujesz przywodziciele. Z kolei odwodzenie to ruch przeciwny. Oddalasz nogę od osi ciała. Jest to kluczowy ruch przy stabilizacji podczas biegania, szczególnie w momentach, gdy twoja noga dotyka podłoża. Wyobraź sobie, że twoje przywodziciele działają jak stabilizatory. Pomagają utrzymać równowagę, kiedy lądujesz na jednej nodze podczas biegu. Ale czy przywodzenie i odwodzenie to jedyne ruchy, które angażują przywodziciele? Czy te mięśnie pełnią jeszcze jakieś inne funkcje? O tym opowiem już za chwilkę, kiedy przejdziemy do szybkiego, prostego omówienia anatomicznego. Żeby zrozumieć, co tak naprawdę rozciągamy, warto poznać bardzo podstawową anatomię przywodzicieli uda. Ta grupa mięśni jest ważna dla stabilizacji miednicy i prawidłowego ruchu biodra. Przyjrzyjmy się więc, jakie mięśnie wchodzą w skład i jakie pełnią funkcje. Będę rzucał nazwami anatomicznymi, ale nie zwracaj jakoś szczególnie na nie uwagi. Skup się po prostu na tym, gdzie te mięśnie leżą i gdzie mniej więcej się zaczynają i kończą. Przecież nikt cię nie będzie przepytywał z anatomii po obejrzeniu tego filmu, a chcę brzmieć mimo wszystko tam w miarę profesjonalnie, stąd te nazwy. Grupa mięśni przywodzicieli składa się z kilku mięśni. Przywodziciela wielkiego, przywodziciela długiego, przywodziciela krótkiego, grzebieniowego oraz smukłego. To właśnie te mięśnie będziemy dzisiaj rozciągać. Odpowiadają one w głównej mierze za przywiedzenie stawu biodrowego, ale również potrafią pomagać przy sterowaniu biodrem. Jedne ruchy zginają, inne prostują, inne rotują na zewnątrz, inne do wewnątrz, w zależności od ich położenia. Wszystkie z nich rozpoczynają swój bieg w okolicy krocza. Jedne bardziej na kości łonowej, inne na kości kulszowej, ale nie zapędzajmy się aż tak w szczegóły. Kończą się na przebiegu kości udowej. Jedne troszkę wyżej, inne troszkę niżej, na tak zwanej kresie chropawej. Wyjątek stanowi mięsień smukły, który swój przebieg kończy na gęsiej stópce, czyli lekko poniżej kolana i lekko na zewnątrz tego kolana. Dzięki temu oprócz przywodzenia biodra może również pomagać w rotacji i w zgięciu kolana. Jak widzisz, każdy mięsień pełni kluczową rolę w stabilizacji biodra i efektywnym przenoszeniu sił podczas biegania. Przywodziciele współpracują zarówno podczas lądowania na jednej nodze, jak i w trakcie fazy odbicia, dlatego w dalszej części filmu dowiesz się, jak prawidłowo je rozciągać, żeby zachować ich sprawność. Zanim zaczniesz się rozciągać i poznasz podstawowe zasady, musisz najpierw sprawdzić, czy w ogóle tego rozciągania potrzebujesz, bo jeśli twoje zakresy ruchu są prawidłowe, to uważam rozciąganie za stratę czasu. Dlatego wykonajmy prosty fizjoterapeutyczny test zwany testem Patricka, inaczej FABER test. Służy on nie tylko do oceny stabilności mięśni przywodzących i nie jest też idealnym testem, także miej to z tyłu głowy podczas jego wykonywania. Pacjent, czyli w tym przypadku ty, kładzie się na plecach na twardej powierzchni, może to być stół rehabilitacyjny, łóżko czy podłoga. Fizjoterapeuta zgina biodro i kolano jednej z twoich nóg, następnie odwodzi ją na bok i rotuje na zewnątrz, aż kostka spocznie na przeciwnym kolanie. Wygląda to trochę jak ułożenie nóg w kształcie cyfry 4. Terapeuta lekko dociska kolano tej nogi w dół, jednocześnie stabilizując drugą stronę miednicy. Analizujemy też, jak bardzo ta noga opada. Czy dotyka blisko stołu, czy zatrzymuje się troszkę wyżej. Prawidłowe ułożenie to pozycja nogi zbliżona do równoległej do stołu. Jeśli noga opada niżej, mówimy o hipermobilności. Jeśli jest wysoko podniesiona, mówimy o hipomobilności, czyli ograniczeniu zakresu ruchu. Jeśli chodzi o zasady rozciągania, to przede wszystkim unikaj bólu. To nie są średniowieczne tortury. Rozciąganie powinno kojarzyć się z lekkim dyskomfortem, a nie z pozycjami, w których błagasz o wybaczenie. Nie przepadam też za podejściem długich, godzinnych sesji rozciągania. Raczej jestem zwolennikiem poświęcenia około 5 minut na każdym treningu, ale regularnie i skupieniu się tylko i wyłącznie na miejscach, które wymagają zwiększenia zakresu ruchu. Więc jeśli zaliczasz się do tej grupy sztywniaków, po każdym treningu wybierz 2 albo 3 ćwiczenia. Pamiętaj o regularności, a efekty przyjdą same. Możemy zastosować tak zwane aktywne rozciąganie w postaci napinania rozciąganych mięśni albo mięśni do nich przeciwnych, ale o tym już dokładniej przy technice wykonywania poszczególnych ćwiczeń. Jak długo powtarzać jedno ćwiczenie? Moim zdaniem do uczucia lekkiego rozluźnienia. Na pewno nie będzie to okres 10 minut, bliżej maksymalnie 1 minuty na stronę w 2 lub 3 seriach. Przejdźmy zatem do najważniejszych części filmu, czyli do 4 ćwiczeń. Pierwszym ćwiczeniem rozciągającym przywodziciele będzie kneeling adductor stretch, czyli klękam sobie w ten sposób. Prawa noga jest zgięta i klęczy na kolanie, lewa noga jest wyprostowana. Stopy ustawiam na siebie, nie w ten sposób w dół, tylko na siebie. Jedni ustawiają bardziej do sufitu, inni bardziej do podłoża, ja ustawiam coś pomiędzy. Staram się szeroko klęknąć, czyli nie w ten sposób, tylko to kolano idzie jak najdalej na zewnątrz. I w tej pozycji siadam do tyłu, mogę się dopchnąć rękami, a później pcham biodro w przód i wykonuję takie ruchy, mobilizując to biodro, rozciągając przywodziciele w dosyć aktywny mimo wszystko sposób. Później zamieniam nogę I wykonuję dokładnie to samo na drugą nogę. Tu biodra wypinam do tyłu, tu napinam w przód. Jeśli szukasz trenera biegania, który nie tylko wyśle Ci gotowy plan treningowy do wykonania, ale również ma przygotowane z zanadrzu pomoce treningowe w formie skipów czy rolowania, a także wytłumaczy Ci, jak powinieneś wykonać poszczególne treningi, to zapraszam do kontaktu przez Instagram lub e-mail. Linki w opisie.
Kolejnym ćwiczeniem będzie kozak squat. Chwytam się jakiegoś słupka lub czegokolwiek, czego będę mógł się dobrze przytrzymać. Schodzę na jedną nogę, tylko tak, żeby pięta została na podłodze, a kolano, żeby nie było do środka, tylko żeby było wyrzucone na zewnątrz. Druga noga, stopa na siebie. Przechodzę następnie biodrami przy ziemi i dokładnie to samo wykonuję na drugą nogę. Nie chcę tego zrobić wysoko biodrami, tylko chcę, żeby te biodra prawie w poziomie przeszły z jednej na drugą stronę, dynamicznie również rozciągając przywodziciele. Kolejnym bardzo podobnym ćwiczeniem jest sitting adductor stretch. Siadam w takim głębokim rozkroku jak żaba. Staram się te kolana oddalić od siebie jak najbardziej. I teraz odpychając się rękami pcham biodro do tyłu, wypinając pośladki, a teraz pcham biodro w przód, tak jakby zabierając pośladki ze sobą i je napinając. Tu wypinam biodra do tyłu, tu napinam w przód i w ten sposób sobie mobilizujemy przywodziciele, czyli mamy drugie ćwiczenie już za sobą.
Jeśli moje zaangażowanie i pomoc biegaczom w ulepszeniu ich planów treningowych jest warte Twojej uwagi, to zachęcam do zostawienia subskrypcji albo wsparcia tego kanału przez zostawienie wirtualnej kawy. Link w opisie.
Mięśnie przywodzące biodro można rozciągać również w sekwencji. Trochę to przypomina ćwiczenie 90-90. No jeśli oglądaliście ćwiczenia rozciągające na biodro, to tam się to znajdowało. No jeśli nie, no to trzeba oczywiście nadrobić. Pozycja wyjściowa jest taka sama jak przy pierwszym ćwiczeniu, z tym, że tutaj będę szedł do tyłu, pchał biodro w tył i teraz zamieniał nogi. Czyli noga, która była wyprostowana, teraz będzie klękać, tylko ona nie może klęknąć blisko, ona musi klęknąć dość daleko. Druga noga będzie się prostowała i cofam biodro do tyłu. I w ten sposób, podpierając się rękami o podłogę, zamieniam sobie nogi raz na prawą, raz na lewą. Mogę to w taki dynamiczny sposób wykonać. Ja szczerze mówiąc najbardziej lubię to ćwiczenie.
Szukasz więcej ćwiczeń rozciągających po bieganiu? Zobacz poprzedni film o rotacjach w biodrach. A jeśli obejrzałeś do końca, to zostaw komentarz o treści do porzygu.